Halo, halo, cześć, witam Cię na blogu Prosperuj jako Coach, gdzie uczę coachów zarabiać pieniądze. A dzisiaj, jak widzisz, nadajemy z innej przestrzeni, przestrzeni mojej y, ciszy, spokoju, błogości i odpoczynku, czyli z tak zwanego mojego dzikiego wschodu na Podlasiu. Ym, nie jest tu aż, aż tak spokojnie, bo będziesz pewnie słyszał czy słyszała y, kury i perliczki. Właśnie teraz je dobrze słychać. Czasami odezwie się kogut. A dzisiaj zachęcę Cię do tego, żeby pracować na osiemdziesiąt procent. Prawda, że już o fajnie to brzmi? Bardzo często, jak już się dorwiemy, że tak powiem, do tego biznesu i zaczynamy, mamy, znajdziemy czas, już wiemy, co mamy robić i gdzie i tak dalej, to zaczynamy działać i mówimy, działam na sto procent po prostu. Wtedy, kiedy jestem przy biurku, to na sto procent jadę, robię, wykorzystuję ten czas i prę do przodu. Z własnego swojego doświadczenia um, i z doświadczenia wielu coachów, z którymi pracowałam, wiem, że to oczywiście wydaje się takie bardzo sensowne w naszej zachodniej kulturze, bardzo mm, chwalone, żeby tak na sto procent i fajnie. Prawda jest jednak taka, że jak tak chcemy na sto procent, to te, często z nas, które tak bardzo chcą na sto procent, to robią to na sto dwadzieścia procent. Często przekraczamy tą granicę stu procent i jedziemy dalej. Granicę się przekracza wtedy, kiedy jesteśmy zmęczone, a jeszcze coś tam odhaczymy z naszej listy zadań na dzisiaj, a jeszcze coś tam dopchniemy, a jeszcze, jeszcze jednego maila, a jeszcze jeden telefon i tak dalej. Ja Cię zachęcam do tego, żeby nawet nie starać się być na sto procent, tylko na osiemdziesiąt procent. Czyli dać sobie szansę na to, żeby mieć w tej pracy kawałek takiej przestrzeni na oddech, na siebie, na bycie tu i teraz, na pomyślenie i na odpoczynek. Z mojego doświadczenia bardzo mocno wynika, że jak pracuję na osiemdziesiąt procent, jak mi się to udaje, bo też muszę tego pilnować u siebie, bo jestem z tych kobiet, które lubią na sto procent, to więcej mi wychodzi, więcej pieniędzy zarabiam, więcej klientów, większa przyjemność z pracy, lepsze życie. Więc jeżeli podoba Ci się to, co teraz mówię i przemawia do Ciebie to i rezonuje z Tobą, to zapraszam Cię do tego, żeby właśnie na osiemdziesiąt procent zacząć. Zobaczyć, jak to jest i zobaczyć, czy więcej pieniędzy nie zarobisz.